Drodzy przyjaciele i patrioci, nadszedł czas, kiedy polska branża gier jest ponownie gotowa zachwycić cały świat. Polacy jako naród zawsze słynęli ze swojego mistrzostwa, kreatywności i dążenia do perfekcji. A to szczególnie widać w tym, jak polscy twórcy gier tworzą unikalne produkcje, które potrafią konkurować na światowej arenie. Polskie gry już dawno zdobyły serce milionów graczy na całym świecie, a przed nami kolejne wielkie osiągnięcia. Polskie studia nieustannie pracują nad projektami, które łączą w sobie głęboką fabułę, niesamowitą grafikę i innowacyjne mechaniki rozgrywki. Spójrzmy dziś, co nas czeka w najbliższych kilku latach od polskich twórców gier. Zaczynamy! The House of the Dead Remake drugi to odświeżona wersja klasycznego, kultowego rail shootera, który po raz pierwszy zadebiutował w 1998 roku. Gracze wcielają się w agentów specjalnych walczących z hordami zombie, eksplorując opuszczone laboratoria, zniszczone miasta i mroczne lasy. Twórcy obiecają, że remake będzie miał znacznie ulepszoną grafikę z nowymi modelami postaci, animacjami i efektami świetlnymi, co nada grze nowoczesny wygląd. Jednak rdzeń rozgrywki, w tym intensywna, szybka akcja i tryb kooperacji, zostanie zachowany. Gra jest skierowana zarówno do fanów oryginału, jak i nowych graczy, którzy szukają klasycznych wrażeń z odświeżoną oprawą. The House of the Dead 2 Remake to gra, której premiera planowana jest na następny rok i z pewnością przypadnie do gustu fanom retro horrorów oraz szybkich strzelanek. The Alters to gra science fiction, w której gracze wcielają się w postać Jana Dolskiego, zwykłego pracownika, który po katastrofie na obcej planecie musi tworzyć alternatywne wersje samego siebie, aby przetrwać. Każda z tych wersji posiada unikalne umiejętności i cechy, które pomagają w rozwiązywaniu różnych problemów. Gra stawia przed graczem ważne moralne pytania dotyczące tożsamości, wyboru i odpowiedzialności za decyzje. Elementy strategiczne w The Alters obejmują zarządzanie zasobami, relacje z różnymi wersjami siebie oraz podejmowanie decyzji, które będą miały wpływ na przebieg fabuły. Świat gry jest wypełniony tajemnicami, a głębia narracyjna ma być jedną z głównych atrakcji. Mechanika gry skupia się na eksploracji, podejmowaniu strategicznych decyzji oraz rozwijaniu relacji między różnymi alterami bohatera. Gra ma zadebiutować w 2025 roku.
Project Sirius to jeden z najbardziej ambitnych projektów CD Projekt Red, tworzony we współpracy z The Molasses Flood. Gra będzie oparta na uniwersum Wiedźmina, ale zaoferuje graczom nowe możliwości w gatunku RPG, w tym tryb kooperacyjny oraz elementy przetrwania. W grze gracze będą mogli eksplorować otwarty świat, wykonywać misje oraz współpracować z różnymi frakcjami. Twórcy zapowiadają głęboką fabułę z moralnymi wyborami, które będą miały wpływ na przebieg historii. Project Sirius to krok w stronę od klasycznej rozgrywki RPG znanej z serii Wiedźmin, ale zachowuje kluczowe elementy uniwersum. Planowana data premiery to 26 rok. Green Hell 2 kontynuuje tradycję pierwszej części, symulacji przetrwania w dżungli, która zdobyła popularność dzięki realistycznemu odwzorowaniu ekstremalnych warunków. W drugiej części gracze ponownie znajdą się w śmiertelnie niebezpiecznym środowisku, gdzie będą musieli radzić sobie z nowymi zagrożeniami, takimi jak trujące zwierzęta i rośliny. Nowa część wprowadzi usprawnioną mechanikę przetrwania, w tym bardziej rozbudowany system craftingu oraz budowy schronień. Jednym z kluczowych nowości będzie możliwość gry kooperacyjnej, która pozwoli graczom na wspólne wykonywanie trudnych zadań. Twórcy obiecują również bardziej dynamiczną fabułę, która będzie się rozwijać w zależności od decyzji gracza. Premiera przewidziana jest na 2025 rok. City of Atlantis. City of Atlantis to unikalna strategia z elementami budowy miasta, w której gracze stają na czele legendarnego miasta Atlantydy. Zadaniem gracza jest rozwijanie miasta, zarządzanie zasobami i dbanie o jego rozwój, jednocześnie chroniąc go przed katastrofami naturalnymi, które zagrażają jego istnieniu. Gra oferuje rozbudowany model ekonomiczny i strategiczny, gdzie każda decyzja gracza może wpłynąć na przyszłość miasta. Ważnym elementem rozgrywki będą również relacje dyplomatyczne z sąsiednimi państwami oraz rozwój infrastruktury zapewniającej bezpieczeństwo miasta. Atmosfera starożytnej mitologii sprawia, że gra będzie interesująca dla fanów historycznych i fantastycznych strategii. Premiera City of Atlantis planowana jest na 2025 rok. The Constructors. The Constructors to gra strategiczna, w której gracze wcielają się w dewelopera zajmującego się budową i rozwojem nieruchomości. Unikalność tej gry polega na tym, że oprócz zarządzania finansami i projektami budowlanymi, gracze muszą również rozwiązywać problemy społeczne i ekologiczne, takie jak protesty mieszkańców oraz konkurencja na rynku. Gra zawiera skomplikowane mechaniki interakcji ze społeczeństwem, co czyni ją nie tylko symulacją budowy, ale także strategią zarządzania aspektami politycznymi i społecznymi biznesu.
Gracze muszą balansować pomiędzy rozwojem firmy a zaspokajaniem potrzeb społeczeństwa, aby osiągnąć sukces w branży budowlanej. Gra wizualnie zapowiada się realistycznie, wieloma detalami dotyczącymi obiektów i budynków. Premiera jest przewidziana na 2025 rok. Dying Light The Beast. Dying Light The Beast to nowy rozdział w serii gier o zombie od Techland, który zdobył uznanie dzięki dynamicznemu połączeniu akcji z elementami parkouru. Akcja tej gry toczy się w lasach Castor, gdzie gracze ponownie wcielą się w Kyle'a Crane'a, bohatera znanego z pierwszej części. Tym razem jednak staje się on hybrydą człowieka i zombie, co daje graczom nowe możliwości oraz ulepszone zdolności w walce z przeciwnikami. Twórcy zapowiadają, że gra będzie kładła nacisk na eksplorację otwartego świata z nowymi elementami akcji, a także wprowadzi kooperacyjny tryb gry, który pozwoli na wykonywanie misji razem z przyjaciółmi. Dying Light The Beast to idealna propozycja dla miłośników survivalu w postapokaliptycznym świecie pełnym zombie oraz dynamicznej akcji z elementami horroru. Przewidywana data premiery to 2025 rok. Wiedźmin IV. Następna gra z uniwersum Wiedźmina to jedno z najbardziej wyczekiwanych wydarzeń w branży gier. Chociaż gra znajduje się w fazie wczesnej produkcji, oczekuje się, że otworzy nowy rozdział w świecie Wiedźmina. Główną zagadką jest to, kto będzie głównym bohaterem nowej części, ponieważ zakończenie trylogii z Geraltem sugerowało jego odejście. Bardzo prawdopodobne, że twórcy skupią się na nowym bohaterze lub bohaterce, być może na jednym z znanych już postaci, jak na przykład Ciri. Wiedźmin IV obiecuje wykorzystać najnowsze technologie Unreal Engine 5, co ma zapewnić niesamowity otwarty świat z realistyczną grafiką. CD Projekt Red potwierdziło, że gra będzie tworzona na nowej platformie, co powinno poprawić zarówno efekty wizualne, jak i wydajność. Gra nie ma jeszcze ustalonej daty premiery, ale przewiduje się, że może zadebiutować w 2026 roku. Cóż, to były najbardziej oczekiwane gry na najbliższe lata. Napiszcie w komentarzach, na którą grę czekacie najbardziej i dziękuję za subskrypcję kanału. Tutaj czeka na Was mnóstwo ciekawych materiałów. Do zobaczenia wkrótce.